Aktywność moderatorów? Te, mogę ekran udostępnić? Mogę czy nie mogę? To nowość. To ja mogę ekran udostępnić na transmisji na żywo i oczywiście coś się... Lol. Ty, ja weź ekran udostępnić. <laughs> O kurde, działa. Czyli mogę nagrywać prognozy udostępniając ekran na żywo. <laughs> O! Tu. Witam Was Uff, bardzo serdecznie. Poczekajcie chwilę. Dzisiaj wyjątkowo udostępniam ekran modelu I C M Meteo, czyli przeanalizujemy sobie na transmisji na żywo modele numeryczne pod kątem sytuacji związanej z umiarkowanymi wieloskalowymi opadami deszczu, deszczu ze śniegiem, jak i możliwymi, i przeanalizujemy, czy wróci zima, czy też nie wróci zima. Ech, poczekam jeszcze chwilę, aż ktoś po prostu wleci. Hm. Nowość bym powiedział. No, no okej. Jak będzie mnie przycina, jak będzie mnie przycinać, to przepraszam, ale jak udostępniam ekran, to po prostu nieco bardziej się przycina e, Messenger. Znaczy, wszystko się nieco bardziej przycina. Nowa forma to jest, co bym powiedział. <coughs> A bym powiedział, ma, jeśli chodzi o prognozy, takiej formy jeszcze nie robiłem prognoz. Także dzisiaj taki trochę testing. No ale dobra. Tak troszkę taki testing bym powiedział. Ale dobra. Ja się, yy, ja się przygotuję z transmisją na żywo. Dobra. Piszcie, co tam u was. W porządku. Temperaturę przeanalizujemy sobie później. Się... O, mam. Skoczyło? Wskoczyło. Skoczyło. Dobra.
<clears throat> Ja chcę się skupić przede wszystkim na sytuacji związanej właśnie z czwartku na piątek. Model U O M widzi tak jak pozostałe modele numeryczne. Zaczęcie się opadów koło godziny, już koło godziny szesnastej, a właściwie koło osiemnastej w Polsce południowo mm, zachodniej jednak. No, generalnie naj, największa, najszersza strefa opadów wejdzie od Polski od Czech do Polski południowo-zachodniej koło godzin dwudziesta, dwudziesta druga. Ona koło północy będzie się rozciągała od Dolnego Śląska, Lubuskiego, Wielkopolski, południe Kujaw. O drugiej w nocy ta strefa będzie już szeroka bardzo, od Lubuskiego, Dolny Śląsk, Wielkopolska, Łódzkie, częściowo Mazowieckie, Kujawy, Warmia Mazury, Pomorze Zachodnie. Generalnie te opady polskie mają opuścić koło godziny ósmej, jednak, tal, jednak U O M widzi również opady mieszane bądź opady marznące na styku dwóch mas, zwłaszcza w Polsce północno-zachodniej. Aczkolwiek co do sytuacji barycznej, jeżeli pojawi się niż genueński i te opady będą trwały o wiele, wiele dłużej na przykład, to Was o tym poinformuję. Kolejna analiza związana z modelem U O M pojawi się na kanale w godzinach wieczornych, ale no mm, piszcie śmiało, jak tam podoba się po prostu nowa transmisja, bo nie dało się wcześniej udostępniać ekranu, teraz się da. <laughs> Magia! Dzięki temu, jak będzie sezon burzowy, będę mógł łatwiej przeanalizować burzę i dzięki temu będę mógł was łatwiej po prostu ostrzec. Możemy chwilę pogadać, jak chcecie. To jest ha! Nowa transmisja na żywo w ogóle. Kompletnie. Napiszcie, jak tam u was. <coughs> Dzisiaj jest konwekcja, ale taka no niezbyt fotogeniczna, więc nawet nie ma sensu ruszać, bo no bo nic konkretnego i tak się nie nagra. No bo kurde.
Jest nowa, nowy, nowy typ transmisji na żywo w ogóle. Taka ciekawostka. A, przeanalizuję sobie jeszcze tak z czystej ciekawości. <coughs> Jak to widzą na przykład na Meteologix pod kątem. Aha, no tak. Dobra. Już wam udostępniam ekran ponownie, tylko czekajcie chwilę, muszę coś zrobić. Znaczy... Tak. Zapomniałem, że to jest kompletnie e, nowość. Wchodzimy sobie na Meteologix. Wchodzimy sobie bezpośrednio na Meteologix. To jest głównie transmisja testowa, ja bym powiedział. No bo takim trybem transmisji jeszcze nie operowałem w tym sezonie, a właściwie nie było jak operować w tym sezonie takim trybem transmisji, bowiem no fajnie, bo będę mógł was szybko ostrzec. Hmm. A wy lubicie owoce? Warzywa? A może słodkie? Hmm. Jak się uda, dzisiaj trochę opowiem odnośnie Czarnej Wdowy i to będzie prawdopodobnie, poruszę też wątek Deimosa i to będzie ostatni wątek, jeśli chodzi o agentów Tango. Wszystkie inne wątki zostały po prostu wyczerpane. <clears throat> Na pierwszy ogień e, leci model S F I S M R F, któremu nie bardzo ufam, no ale niech będzie i on. Sytuacja dotyczy, sytuacja dotyczy bardziej sobot, piątku na sobotę oraz soboty. Południa na północ, w kierunku zwłaszcza województwa <coughs> dolnośląskie, częściowo opolskie, a potem śląskie, kujawsko-pomorskie, cały zachód, południowy zachód, częściowo północ, praktycznie według tego modelu skąpane w deszczu, w wieloskalowych opadach deszczu. Change parameters all.
Precipitation rate snow. Accumulated total precipitation. No tak bym powiedział. Eee, punktowo, zwłaszcza na górach czterdzieści sześćdziesiąt litrów, gdzie tam będzie raczej śnieg, a od Wrocławia po Warmię, Kujawy, a tak do piętnastu trzydziestu milimetrów deszczu, przynajmniej według modelu y, S F I S. Model G F S zakłada z góry odmienną sytuację. On zakłada w województwie dolnośląskim, opolskim, dalej na Wielkopolskie, częściowo lubuskie, Kujawy. <clears throat> Przy czym, przy czym model G F S, oczywiście mam na myśli model G F S zero dwadzieścia pięć, dwudziestego piątego tylko. I on dwudziestego piątego widzi praktycznie opady deszczu grubo powyżej normy wieloletniej. Czy będą podtopie, czy będą podtopienia, kochani widzowie, tam gdzie przejdą opady deszczu? Najpewniej, najpewniej podtopienia również będą, kochani widzowie, raczej podtopienia będą, tego się nie da uniknąć. Wiem, jak sami dobrze wiecie, w tej chwili ziemia jest po prostu mega mokra. Nie jest, ziemia nie jest zdatna po prostu do tego, żeby wchłaniać wilgoć. W tej chwili na polach, po tych opadach, co były ostatnio, woda po prostu stoi. Ta woda, ona po prostu zamiast wchłaniać się w ziemię, ona po prostu stoi na ziemi. On, ta woda po prostu niejako po prostu no, stoi. Jakby nie patrzeć. Zapraszam w ogóle na, na najnowszy odcinek pod tytułem Genueński. Tam omówiłem szerzej. Zwykły G F S jest do marca. Zabawię się i wam, i wam Precipitation Total. No to G F S zwariował, widząc poza górami na Kujawach, Wielkopolsce oraz w Polsce Północno-Wschodniej grubo opadów. A wezmę snow z ciekawości. A czy wróci zima? Czy wróci zima? Czy wróci zima, to analizujemy w osobnej z takich ciul dalszych analiz. Że kurde, ja bym powiedział, No, ja bym powiedział tylko tyle, że sytuacja jest dosyć nieciekawa. Dodam jeszcze sobie tutaj tylko zwiastun. Albo inaczej. <coughs> Nagram sobie zwiastun w kanwie i po prostu go wrzucę. No to ja Wam dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w kolejnej analizie, jeżeli większość modeli krótkoterminowych będzie miała sytuację. Na razie. No, na razie po prostu większość modeli numerycznych sytuacji owej nie widzi. Widzi tylko Swiss i widzi to model <clears throat> G F S. G F S to już możecie zobaczyć sobie animację opadów, którą polecam. Tak jak już wspominałem, silne opady deszczu początkowo Polska południowo-zachodnia, częściowo południowa, lubuskie, Wielkopolska, Kujawsko-Pomorskie, dalej częściowo Mazowieckie, Warmia Mazury i Pomorze. A opady powinny nam się ulotnić, opady wieloskalowe powinny nam, powinny nam się zakończyć dopiero odchodząc na Bałtyk, dopiero w sobotę w godzinach porannych. Model Swiss na zasadzie e, opadów widzi dosyć, może nie taką samą sytuację, ale model, e, oby model widzi po prostu dosyć podobną sytuację do tego, co ma miejsce. I Polska południowo-zachodnia, Kujawy, <clears throat> Kujawy i dalej, nie na północ, tak jak jest ułom i G F S, tylko bezpośrednio od Kujaw na północny wschód. Jeśli taka transmisja Wam się podobała, drodzy widzowie, to kciuka w górę, suba dla zasięgu, komentarz. Ja się z Wami w tej chwili żegnam. Do zobaczenia w wieczornych analizach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!